Hej, hej, to jest taka szybka informacja na temat moich subskrypcji. Bardzo Wam dziękuję za te prawie 30 subskrypcji. Wiem, że dla niektórych to jest bardzo mało, ale dla mnie to jest straszna motywacja i aby tak dalej. Dziękuję Wam bardzo. Z tej okazji na moim kanale pojawi się konkurs nie rzeczowy, ale będą subskrypcje, lajki i myślę, że się zaangażujecie. Dziękuję za oglądanie moich filmów i lajkowanie, komentarze te miłe i dziękuję Wam jeszcze raz bardzo. I tak, jeszcze serial Nowa będzie zaczęty w jak najbliższym czasie. Więc zapowiada się bardzo ciekawie. Dziękuję za oglądanie mojego kanału. Do zobaczenia. Pa!